Cześć, tu Radek. Moje filmy powstają dzięki patronom, za co im serdecznie dziękuję.
Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, którędy zostanie poprowadzona droga ekspresowa S19 przez powiat siemiatycki. Dlaczego akurat opowiem o drodze w tym powiecie? Ponieważ stąd pochodzę i postanowiłem nagrać taki odcinek. Na początku zaznaczę tylko, że do filmów o planowanych drogach używam tej strony, OpenStreetMap. Różni się ona od polskiej wersji tym, że pokazuje planowane drogi. Dostaję po każdym filmie, gdy używam tej mapy, mnóstwo zapytań, z jakiej strony korzystam. Droga S19 to szlak komunikacyjny wschodniej Polski. Docelowo połączy północ z południem naszego kraju. Droga S19 biegnie w śladzie międzynarodowej drogi Via Carpatia z Litwy przez Polskę, Słowację, Węgry, Rumunię, Bułgarię do Grecji. O całym przebiegu trasy powiedziałem w filmie, który się wyświetla w prawym górnym rogu. Główne prace przy S19 w powiecie siemiatyckim ruszą w tym roku, ale nieznaczna część prac została już wykonana w zeszłym. Droga S19 w powiecie siemiatyckim rozpocznie się, patrząc od północy, w gminie Dziadkowice pomiędzy wsiami Osmola i Hornowo. Od Bielska Podlaskiego do drogi łączącej Hornowo z Dziadkowicami wykonawcą prac jest firma Strabag. Natomiast od tego miejsca na południe wykonawcą jest firma Kolin z Turcji. Będąc 5 lat temu na konsultacjach społecznych, spytałem się projektantów, dlaczego droga nie będzie miała węzła drogowego w okolicy Dziadkowic, skoro jest to siedziba gminy. Projektanci odpowiedzieli mi, że węzeł nie jest tu potrzebny. Nie będę ukrywał, że się mocno zdziwiłem. Jednak ostatnio dowiedziałem się, że węzeł tutaj jednak powstanie. Trwają tylko rozważania, czy ma być w tym miejscu, czy w tym. Osobiście uważam, że węzeł należy wykonać koło wsi Malewice, z uwagi na to, że będą wtedy korzystali z niego kierowcy jadący na północ oraz południe. Jeśli jednak węzeł zostanie wybudowany w okolicy wsi Żurobice, to osoby jadące z Dziadkowic w kierunku Białegostoku nie będą z niego korzystali, bo musieliby nakładać niepotrzebnie drogi. Dodatkowo, jeśli węzeł będzie w okolicy wsi Malewice, to będzie można w przyszłości wydłużyć drogę wojewódzką nr 692 prowadzącą z Drohiczyna. Następnie pomiędzy wsiami Leszczka a Bociki Dalsze wzdłuż drogi S19 wybudowana zostanie para parkingów kategorii drugiej Leszczka Wschód i Leszczka Zachód. Parkingi te znajdować się będą na tym polu, który właśnie widzicie. Kategoria druga MOP-ów oznacza, że w przyszłości będzie tu oprócz parkingu i toalety również stacja paliw i restauracja. Czy jednak tak się stanie, to zobaczymy. W wielu miejscach w Polsce w ciągu autostrad i dróg ekspresowych trudno znaleźć dzierżawców tych miejsc, ponieważ bardzo trudno jest spełniać wymagania, które stawia Generalna Dyrekcja. Dlatego też wiele parkingów w Polsce wciąż nie posiada stacji paliw. Po kilku kilometrach dojedziemy do drugiego węzła drogowego w powiecie siemiatyckim, a pierwszego w Siemiatyczach. Węzeł będzie się nazywał Siemiatycze Północ i znajdować się będzie na połączeniu drogi ekspresowej S19 z drogą wojewódzką nr 690 z Siemiatycz do Ciechanowca.
Będzie to węzeł typu półkoniczyna. Z tego węzła będą korzystali kierowcy jadący z Siemiatycz w kierunku Białegostoku i odwrotnie oraz ci jadący do lub z kierunku Ciechanowca w kierunku Lublina. Obecnie kilkaset metrów od węzła znajduje się stacja paliw, jednak droga została tak zaprojektowana, że stacja nie będzie dostępna z S19. Droga ekspresowa S19 będzie stanowiła zachodnią obwodnicę Siemiatycz. Zostanie poprowadzona w miejscu, gdzie obecnie są lasy, pola oraz ogródki działkowe. Po około 6 km dojedziemy do kolejnego węzła drogowego, tym razem Siemiatycze Południe. Tutaj S19 będzie się krzyżowała z drogą krajową nr 62 Sokołów Podlaski Siemiatycze. Prawdopodobnie po wybudowaniu S19 droga krajowa nr 62 właśnie tutaj się skończy, natomiast droga wojewódzka nr 640, która prowadzi w stronę granicy z Białorusią, zostanie doprowadzona do tego węzła od strony wschodniej. Węzeł ten również będzie typu półkoniczyna, tylko z inaczej wybudowanymi łącznicami. Na węźle Siemiatycze Północ łącznice będą po południowo-zachodniej stronie węzła, natomiast na tym węźle łącznice będą po przeciwległych stronach. Po północno-wschodniej stronie węzła, przy obecnej drodze krajowej nr 62, zostanie wybudowany obwód utrzymania drogowego wraz z budynkiem administracyjno-socjalnym oraz budynkami towarzyszącymi. Następnie S19 zostanie poprowadzona przez około 2 km przez las, by przeciąć się w tym miejscu ponownie z DK19. Tutaj nie będzie węzła drogowego, jedynie będzie wiadukt obecnej drogi krajowej nr 19 nad S19. Po niecałym kilometrze S19 będzie przechodziła mostem nad Bugiem. Będzie to jedna z największych i najdroższych konstrukcji w ciągu całej S19. Most będzie miał 658 metrów długości. Będzie znajdować się około 600 metrów na wschód od istniejącego mostu nad Bugiem, po którym właśnie się poruszamy. Nowy most nad Bugiem stanie się zatem pierwszym mostem drogowym nad tą rzeką, nie będącym mostem granicznym. Natomiast pierwszym mostem nad Bugiem tylko na terenie Polski pozostanie most kolejowy w ciągu linii kolejowej nr 31 Siedlce-Siemianówka w okolicy wsi Fronołów. Kontrakt realizowany przez firmę Kolin zostanie zakończony w województwie mazowieckim w powiecie łosickim w gminie Sarnaki około 2 km na południe od mostu nad Bugiem. Droga tymczasowo zakończy się rondem. W przyszłości, po doprowadzeniu S19 od strony Lublina, to rondo oczywiście zostanie zlikwidowane. Dalszy przebieg S19 z tego miejsca aż do węzła Łukowisko koło Międzyrzeca Podlaskiego na połączeniu S19 z A2 jest niestety jeszcze nieznany. Nie została jeszcze wydana decyzja środowiskowa. To samo jest na odcinku bardzo ważnym, czyli z Białegostoku do Plosek nad Narwią. Tutaj wydana już decyzja środowiskowa została unieważniona i cały proces wyboru wariantu drogi musi zacząć się od nowa.
Wartość umowy kontraktu realizowanego przez Kolin w powiecie siemiatyckim wynosi 655 milionów złotych brutto, natomiast data zakończenia kontraktu z wykonawcą to 25 kwiecień 2025 roku. Projektowane parametry drogi S19. Droga będzie posiadała przekrój dwóch jezdni o dwóch pasach ruchu. Pasy ruchu będą posiadały 3,5 metra szerokości, natomiast pas awaryjny będzie miał 2,5 metra szerokości. Pas dzielący pomiędzy jezdniami będzie posiadał szerokość 5 metrów. Prędkość projektowa drogi to 120 km na godzinę. Oprócz mostu nad Bugiem w ciągu drogi zostanie wybudowanych 12 wiaduktów nad S19. Dodatkowo na omawianym odcinku zostaną wybudowane 4 duże przejścia dla zwierząt. Znajdować się one będą kolejno. Pierwsze pomiędzy Dziadkowicami a Żurowicami, drugie pomiędzy Żurowicami a Wiercieniem, trzecie w lesie na północ od Siemiatycz, natomiast czwarte zostanie wybudowane w lesie na południu Siemiatycz. Żeby film tak szybko się nie skończył, pokażę Wam, jak według mnie powinno wyglądać oznakowanie pionowe na tej drodze. Zakładamy, że dojeżdżamy do węzła Siemiatycze Północ od strony Lublina. Na znaku, którego symbol to E20, powinien być symbol węzła przedstawiony w taki sposób oraz numer węzła. Jest to węzeł, gdzie droga ekspresowa nie krzyżuje się z inną drogą ekspresową czy też autostradą, więc kategorycznie nie powinien być stosowany taki symbol, który niestety jest stosowany w Polsce na każdym rodzaju węzła. Na razie numer węzła nie jest znany, ponieważ przebieg drogi oraz liczba węzłów w ciągu S19 nie jest wiadoma. Na drogowskazie E2 powinno być na górze najbliższe miasto wojewódzkie. W tym przypadku jest to Białystok. A pod spodem, z racji, że takie tablice zawsze mają dużo niewykorzystanego miejsca, powinno się pokazywać najbliższe miasto powiatowe, czyli w tym przypadku Bielsk Podlaski. Oczywiście jest mnóstwo miejsc w Polsce, gdzie w ciągu drogi nie ma np. miasta wojewódzkiego czy powiatowego, wtedy należy zastosować inne zasady, np. pokazać najbliższe duże miasto za granicą i najbliższe miasto w Polsce. W prawo na znaku oczywiście powinny być Siemiatycze i Ciechanowiec wraz z numerem drogi wojewódzkiej nr 690. Po przejechaniu węzła widzimy znak typu E14 z odległościami. Tutaj według mnie powinna być stosowana następująca zasada. W pierwszym rzędzie odległość do najbliższego węzła z nazwą i numerem tego węzła, w tym przypadku Dziadkowice. W drugim rzędzie najbliższe miasto, czyli Bielsk Podlaski. W trzecim rzędzie odległość do najbliższego miasta wojewódzkiego. W tym przypadku jest to Białystok. Można jak najbardziej dodać czwarty i piąty rząd. Tutaj jednak jest o tyle problem, że obecnie S19 prowadzi do granicy z Białorusią. Uważam jednak, że przebieg S19 powinien być zmieniony i droga S19 powinna prowadzić dalej na północ do drogi S61. Natomiast do przejścia z Białorusią powinna zostać wydłużona droga S8. W czwartym rzędzie powinien znaleźć się w takim razie Ełk lub Suwałki, a w piątym może, jednak nie musi, pierwsze miasto duże za granicą, czyli Kowno na Litwie. Ogólnie jestem przeciwnikiem podawania odległości na siłę do bardzo odległych miast. Kierowcy w zdecydowanej większości potrzebują informacji, ile jest kilometrów do najbliższego miasta, a nie tych oddalonych o setki kilometrów. Taka informacja w mojej opinii jest zupełnie zbędna. Teraz pokażę Wam, jakie znaki widziałbym w kierunku południowym w okolicy węzła Siemiatycze Południe. Jadąc autem od strony Białegostoku najpierw oczywiście zobaczymy znak E20 Siemiatycze Południe z symbolem węzła i numerem węzła.
Na znaku E2 w kierunku na południe na górnym wierszu powinno być najbliższe miasto wojewódzkie, czyli Lublin, natomiast w dolnym wierszu najbliższe miasto powiatowe, czyli Łosice. Natomiast na znaku w prawo powinna być droga DK62 oraz wojewódzka 640 i kierunki Sokołów Podlaski, Siemiatycze oraz można dodać Mielnik jako miejscowość gminną, do której jedzie się po drodze 640. Po minięciu węzła na znaku E14 powinny znaleźć się następujące informacje. W wierszu pierwszym informacje o odległości, numerze i nazwie najbliższego węzła. Węzłem tym będą Sarnaki. W drugim wierszu najbliższe miasto powiatowe, w tym przypadku będą to Łosice. W trzecim rzędzie można dodać jako alternatywę ważną informację, ile jest kilometrów do węzła, gdzie S19 krzyżuje się z A2 w okolicy Międzyrzeca Podlaskiego. Węzeł ten na razie nazywa się Łukowisko, jednak mam nadzieję, że ta nazwa zostanie zmieniona na przykład na Międzyrzec Podlaski Północ. W czwartym rzędzie powinien być Lublin, natomiast w piątym Rzeszów. Podawanie informacji, jak to często bywa, do miejscowości granicznych jest według mnie rzeczą całkowicie zbędną. Skoro na granicach strefy Schengen nie trzeba się zatrzymywać, to jaki jest sens podawania tej informacji przez całą Polskę? W miarę postępu prac będę wrzucał relacje z budowanego odcinka w momencie, jak będę jechał do Siemiatycz. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, Radek.